Słodziki, czy też substancje intensywnie słodzące, to temat bardzo kontrowersyjny. Urosło wokół nich bardzo wiele mitów. Czy warto je stosować? Jakie są ich plusy, a jakie minusy? Czy mogą nam zaszkodzić? Czy może biała śmierć, czyli cukier, jest lepszym rozwiązaniem? Zapraszam na przegląd najpopularniejszych słodzików. Aspartam i jego szkodliwość. Aspartam to zdecydowanie najbardziej znany, najczęściej stosowany i uważany za najbardziej szkodliwy i rakotwórczy słodzik. Często pojawiają się informacje, jakoby nasz organizm nie przetwarzał aspartamu, a to nieprawda. Po spożyciu aspartamu jest on rozkładany do kwasu asparaginowego, fenyloalaniny oraz metanolu. To właśnie te dwa ostatnie związki budzą niepokój. Fenyloalanina jednakże szkodzi tylko osobom chorym na fenyloketonurię. Jest to genetyczna choroba, w której występują zaburzenia neurologiczne spowodowane nagromadzeniem się fenyloalaniny. Z kolei metanol rozpada się do formaldehydu i kwasu mrówkowego. Ich działanie jest toksyczne dla naszego organizmu. Należy tutaj wspomnieć, że z jednego gramu aspartamu powstaje zero przecinek jeden grama metanolu. Żeby dostarczyć jeden gram aspartamu, należy wypić od czterech do dziesięciu litrów napojów słodzonych aspartamem. Bezpieczne dawkowanie aspartamu to czterdzieści miligramów na każdy kilogram masy ciała. Dla osoby ważącej siedemdziesiąt kilogramów to dwa przecinek osiem grama aspartamu dziennie, czyli od dwunastu do trzydziestu litrów napojów dziennie. Zarówno F S A i F D A, jak również ponad sto innych agencji zajmujących się bezpieczeństwem żywności uważa aspartam za bezpieczny przy zachowaniu jednocześnie norm spożycia. Jeżeli ktoś pomimo tych argumentów boi się stosować aspartam ze względu na jego kontrowersyjność, idealnym rozwiązaniem będzie mój ulubiony słodzik, jakim jest erytrol. Erytrol bądź erytrytol jest alkoholem poliwęglowodorowym, naturalnie występującym między innymi w owocach i grzybach, a także fermentowanych napojach. Tylko około dziesięć procent erytrolu wchłaniane jest do przewodu pokarmowego. Nie jest prawie w ogóle metabolizowany przez nasze tkanki. Praktycznie cała ilość dostarczanego do naszego organizmu erytrolu jest wydalana razem z moczem. Jego słodkość w porównaniu do słodkości sacharozy wynosi od sześćdziesięciu do osiemdziesięciu procent. Oprócz słodkiego smaku daje przyjemne uczucie schłodzenia. Można go używać w wypiekach. Nie przyczynia się do powstawania próchnicy. Wykazano także w badaniach, że przyczynia się do obniżania ciśnienia. Następnym godnym polecenia słodzikiem jest inny alkohol poliwęglowodorowy, jakim jest ksylitol. Na tę chwilę o wiele bardziej popularny od erytrolu. Ksylitol również, tak jak erytrol, należy do alkoholi cukrowych, nazywanych inaczej polioli.
W naturze występuje podobnie jak erytrol w warzywach i owocach, a także grzybach. Około pięćdziesiąt procent cukru brzozowego rozkładane jest w jelicie grubym. Z tego względu jeden gram ksylitolu dostarcza około dwóch i pół do trzech kilokalorii. Wolniej niż glukoza podnosi poziom cukru we krwi. W przemyśle jest stosowany przede wszystkim jako substancja słodząca o słodkości czterdzieści procent sacharozy, zagęszczacz i stabilizator. Stosowany jest w gumach do żucia, pastach do zębów i innych produktach kosmetycznych. Nie przyczynia się do powstawania próchnicy. Ponadto może przeciwdziałać infekcjom. Czy ksylitol jest rakotwórczy? Nie, jest bezpieczny i można go stosować niezależnie od wieku. Ostatnim godnym wspomnienia słodzikiem jest stewia. Stewia wywodzi się z Paragwaju oraz Brazylii. Glikozydy stewiolowe, odpowiedzialne za słodki smak, pozyskiwane są z liści stewii. Stewię wykorzystuje się do produkcji słodyczy, w tym lodów, napojów o zmniejszonej kaloryczności, a także podobnie jak ksylitol gum do żucia. Nie ma żadnych badań, które by potwierdzały, że stewia może zwiększać ryzyko nowotworów. Słodkość stewii jest trzysta razy większa od cukru sacharozy. Tak samo jak erytrol i ksylitol przeciwdziała powstawaniu próchnicy. Ma także działanie przeciwwirusowe, antyoksydacyjne i może zmniejszać wchłanianie węglowodanów. Plusy i minusy stosowania słodzików. Zacznijmy od plusów stosowania słodzików. Nie zwiększają kaloryczności diety lub robią to w stopniu minimalnym. W większości nie powodują wyrzutu insuliny, nie powodują zwiększenia ryzyka próchnicy, mogą wyrównywać gospodarkę kwasowo-zasadową w jamie ustnej. Mogą przeciwdziałać infekcjom, mogą hamować wchłanianie węglowodanów, mają działanie przeciwwirusowe i obniżają ciśnienie. Jakie są zatem minusy? W badaniach wykazano, że część osób stosując słodziki nie przestrzega innych reguł bycia na diecie, co powoduje zwiększony wzrost wagi. Przy bardzo wysokim spożyciu słodzików z grupy polioli może pojawić się biegunka. Ostatnim z minusów jest kontrowersyjność aspartamu. Podsumowując, ze względu na coraz szybsze tempo życia, obecność cukru w prawie każdym produkcie spożywczym, epidemię otyłości i cukrzycy, stosowanie słodzików wydaje się idealnym rozwiązaniem. Należy jednak pamiętać, że samo wprowadzenie słodzików nie spowoduje znaczącego spadku wagi czy poprawy zdrowia. Trzeba zmienić wszystkie nawyki żywieniowe, a zastąpienie cukru słodzikiem niech będzie jednym z nich. A jaki jest Wasz ulubiony słodzik? Napiszcie o tym w komentarzach. Do zobaczenia.